Adrianna Szady, no właśnie, trochę nerwowo było pod koniec tego spotkania, ale finalnie udało się, wybrnęliście z tego. Jak chwilę po spotkaniu oceniasz, no, nie, jakby nie patrzeć, ciężkie, rozgr- ciężkie rozgrywki przeciwko Radomce.
Zgadza się, no zdecydowanie chciałyśmy się zrewanżować po tym pierwszym spotkaniu. Chciałabym, żeby to było również trzy zero, ale z drugiej strony cieszę się, że wyszłyśmy spod presji i wywalczyłyśmy tego tiebreaka. No i to cieszy, bo takie zwycięstwa budują podwójnie.
Było gdzieś z tyłu głowy to, że no właśnie z Radomką na punkty nie udało się wygrać od dwóch lat.
O, ta statystyka, przełamałyśmy złą pasę, w takim razie super. E, o tym nie wiedziałam, chciałyśmy się po prostu zrewanżować, tak jak e, mówiłam. <clears throat> Cały czas patrzyłyśmy do przodu i myślę, że to zadecydowało o tym, że wygrałyśmy.
Powiedz mi w takim razie, co wydarzyło się w tych pierwszych dwóch setach według was, że no nie udało się wygrać, dopiero tiebreak rozsądził o wyniku.
Wydaje mi się, że w tym drugim, trzecim secie zaczęliśmy troszkę przełamywać z przeciwniczki zagrywką i ta gra już się bardziej po naszej myśli układała. Łatwiej było czytać blokiem, ustawiać obronę i kończyć wtedy kontratakiem.
Jeżeli mówimy teraz już o przyszłości, no to L K S przed wami, to już drugi zespół w tabeli. Jak teraz się na to zapatrujecie w związku z tym, że no to może być ciężkie spotkanie?
Jasne, już w tym sezonie grałyśmy dwa razy z L K S-em. Były to ciężkie spotkania przegrane, ale oczywiście jedziemy tam walczyć, jak równy z równym, nie składamy broni.
Pierwsze zwycięstwo na hali Orbita dodatkowo cieszy, przy mimo wszystko poniedziałkowej frekwencji kibiców?
Każde cieszy, <laughs> ale przy własnych kibicach jak najbardziej. Super, że przyszli i dziękuję bardzo za wsparcie.
Dzięki.
Tego meczu? Jesteś zadowolona, średnio zadowolona, niezadowolona? Pomimo także wygrane oczywiście.
Ja jestem zachwycona. <laughs> Jestem zachwycona, bo e, przespałyśmy ten początek, a też e, drużyna z Radomki postawiła nam takie dosyć e, mocne warunki gry. E, ale wyciągnęłyśmy to, e, pokazałyśmy swój charakter, bo naprawdę niektóre akcje, czapka z głowy, co dziewczyny wyciągały w obronie, co, co kończyłyśmy w ataku. Ten mecz naprawdę jeden z lepszych, jakie w życiu zagrałyśmy e, w tym sezonie i też w sumie najlepszy, jaki ja w życiu zagrałam, bo nie, nie wiem, ile tam punktów zrobiłam, ale to, to w sumie jest chyba jakiś rekord mój do tej pory. Ale to, to nawet jest nieważne. Ja się cieszę, że my byłyśmy w stanie się odbudować po tych dwóch setach, byłyśmy w stanie wskoczyć na wyższy level, na wyższe obroty i to spotkanie finalnie wyciągnąć. Jestem no, zachwycona, tak naprawdę nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy i to pokazałyśmy w tym spotkaniu.
No właśnie, a co się stało w tych dwóch pierwszych setach? Jakbyś, jak, jak to wygląda z twojej perspektywy?
Powiem tak. Kibice jak nas oglądają, to na pewno przyznają, że dbamy o ich zdrowie, dbamy o ich tętno, żeby czasami nie było za nudno. No kiepsko się ogląda takie mecze, no trzy zero i do domu, bez sensu.
Przyznaj proszę, że za, zapewniłaś wszystkich, że będzie pięć setów, dlatego tyle miało być. <laughs>
No tak, no trzeba było e, godziny antenowe wyrobić. <laughs> O.
Okej, ale później ten trzeci set, właśnie już dużo lepsza e, gra z waszej strony, to e, było spowodowane jakimś konkretnym elementem, jakąś konkretną sytuacją, akcją, która was tak bardzo napędziła?
E, powiedziałam to już, myślę, że powtórzę to po raz kolejny, e, to, że weszła Ada na boisko, dało nam wielkiego kopa, to, że e, wprowadziła naprawdę świetny, pozytywny bodziec i pociągnęła nas trochę e, taką swoją radością, bo myślę, że w pewnym momencie tego nam trochę zabrakło, żeby jednak, kurczę, no nieważne, czy tam te punkty się traci, czy się zdobywa, to jednak trzeba, trzeba iść do przodu, trzeba o tą atmosferę na, na początku dbać na tym boisku. I zapewniło nam to, że już przestałyśmy mieć przestoje jakiekolwiek. Już jak zaczęłyśmy grać w tym trzecim secie, to już, to już odfrunęłyśmy.
Nie ukrywajmy, że z takimi zespołami jak Chemik, L K S trudno jest zdobywać punkty, no ale z takim zespołem jak Radom tych punktów trzeba było troszkę zdobyć. Bardzo cieszą te dwa punkty tutaj u siebie wywalczone?
Na pewno cieszą, bo daje nam to e, lepszą pozycję w tabeli, to, to na pewno, ale wiadomo, że ciężej, bo takie drużyny, że tak powiem, mają budżety, szanujmy się, <laughs> raczej trzy razy większe niż my, tak? Na więcej mogą sobie pozwolić, ale, ale to nieważne. Ja jestem z tych zawodniczek, które jak wychodzą na boisko, nie patrzą, kto jest po drugiej stronie siatki i ja z takim samym mindsetem wyjdę na Radomkę, ja z takim samym mindsetem wyjdę na Chemik Police i, i tak naprawdę co wyjdzie, to wyjdzie, ale uważam, że na każdy mecz trzeba wychodzić z myślą, że chce się go wygrać.
No właśnie, więc najbliższy mecz z L K S-em. Jakie są twoje nastawienia przed tym pojedynkiem?
Myślę, że i moje, i dziewczyn są takie same, że wyjdziemy po to, żeby walczyć, wyjdziemy po to, żeby zagrać jak najlepiej, tak jak w trzecim, czwartym i piątym secie. I co będzie, to będzie. Sport jest nieprzewidywalny, szczególnie żeńska siatkówka i myślę, że jesteśmy w stanie coś ugrać. Jak nie ugramy, to przynajmniej pokażemy swój charakter i pokażemy, że, że tak powiem, tanio skóry nie sprzedamy.
Ten dzisiejszy mecz bardzo ciebie zbudował?
E, Myślę, że zbudował drużynę, bo to, że tak powiem, okej, ja indywidualnie zagrałam dobrze, bo wiadomo, tak, ale, ale to, to nie jest najważniejsze. Jakby ja już, już wyrosłam z czegoś takiego, żeby się tam, o super M V P, no dobra, miłe, miłe uczucie, ale jak tak naprawdę przybijałam piątki ze wszystkimi, rzuciłam do M V P w kąt i zaczęłam skakać z dziewczynami, więc są priorytety inne w moim życiu teraz.